Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości. Rozdział 6. Przewodnik po zasobach. Rozdział 6.1. Literatura i źródła wiedzy. Zagadnienia. 6.1.1 Książki, artykuły i blogi. 6.1.2 Kursy i szkolenia. Podsumowanie. Aby zrozumieć i skutecznie zarabiać na technologii blockchain, niezbędna jest ciągła edukacja i poszerzanie wiedzy. W dynamicznie rozwijającej się dziedzinie, jaką jest blockchain, dostęp do aktualnych i rzetelnych źródeł informacji ma kluczowe znaczenie. W tym rozdziale omówimy najważniejsze źródła wiedzy, książki, artykuły i blogi oraz kursy i szkolenia, które mogą pomóc w zgłębianiu tej technologii. Pierwsze książki. Książki to fundament zdobywania wiedzy teoretycznej, która pozwala zrozumieć podstawy technologii blockchain, jej historię, zasady działania oraz możliwości zastosowania. Wśród najważniejszych publikacji na temat blockchain można wymienić zarówno te skierowane do osób początkujących, jak i pozycje dla zaawansowanych użytkowników. Blockchain Revolution Don Tapscott, Alex Tapscott, to jedna z najpopularniejszych książek o blockchainie, która opisuje rewolucyjny potencjał tej technologii i jej wpływ na różne sektory gospodarki. Mastering Bitcoin Andreas M. Antonopoulos, ta książka jest uważana za Biblię dla osób zainteresowanych kryptowalutami, a zwłaszcza Bitcoinem. Zawiera szczegółowe wyjaśnienia techniczne na temat działania Bitcoina i sieci blockchain. The Business Blockchain William Mougayar, skierowana do menedżerów i przedsiębiorców, ta książka omawia, jak blockchain może wpłynąć na zmiany w strukturze biznesu i jakie są jego potencjalne zastosowania w firmach. Drugie artykuły naukowe i raporty. Dla osób zainteresowanych głębszym zrozumieniem technologii blockchain warto zapoznać się z artykułami naukowymi publikowanymi przez uniwersytety oraz instytucje badawcze. Publikacje te często zawierają wyniki badań nad nowymi algorytmami, protokołami blockchain oraz analizę jego wpływu na gospodarki. Raporty PwC, Deloitte, KPMG, te duże firmy konsultingowe regularnie publikują raporty dotyczące technologii blockchain, które omawiają trendy, wyzwania i możliwości tej technologii na rynku. Trzecie blogi i portale tematyczne. Blogi i portale internetowe to szybkie i łatwo dostępne źródła wiedzy, które pozwalają na bieżąco śledzić najnowsze trendy i nowinki w branży blockchain. Poniżej kilka przykładów popularnych blogów i portali. CoinDesk, jeden z najbardziej popularnych portali informacyjnych o kryptowalutach i technologii blockchain, dostarcza codzienne wiadomości, analizy i raporty. CryptoSlate koncentruje się na najnowszych wydarzeniach w kryptowalutach, ICO i nowych projektach blockchain. Vitalik Buterin's blog, blog współtwórcy Ethereum, na którym dzieli się swoimi przemyśleniami na temat przyszłości technologii blockchain i rozwoju Ethereum. Czwartego fora dyskusyjne i społeczności online. Warto także uczestniczyć w dyskusjach na forach oraz platformach społecznościowych, takich jak Reddit, r/Cryptocurrency, r/Bitcoin, gdzie użytkownicy wymieniają się wiedzą, opiniami oraz doświadczeniami. W miarę wzrostu popularności blockchaina, dostępnych jest coraz więcej kursów online, które pozwalają zdobyć zarówno podstawową, jak i zaawansowaną wiedzę na temat tej technologii. Kursy i szkolenia mogą przybierać różne formy od darmowych kursów wideo po certyfikowane programy oferowane przez uniwersytety i specjalistyczne platformy edukacyjne. Pierwszego darmowe kursy online.
W internecie dostępnych jest wiele darmowych kursów, które w przystępny sposób wprowadzają w zagadnienia związane z blockchainem. Coursera Bitcoin and Cryptocurrency Technologies, kurs oferowany przez Princeton University, który wprowadza uczestników w podstawy kryptowalut i blockchaina. Udemy różne kursy na temat blockchaina. Platforma Udemy oferuje szeroką gamę kursów, zarówno dla osób początkujących, jak i zaawansowanych. Większość z nich jest płatna, ale można znaleźć darmowe opcje wprowadzające do technologii. edX Blockchain for Business, darmowy kurs online prowadzony przez Linux Foundation, który skupia się na zastosowaniach blockchaina w biznesie. Drugiego płatne kursy z certyfikacją. Dla osób, które chcą zainwestować w swoją edukację, dostępne są również płatne kursy z certyfikacją, które kończą się uzyskaniem oficjalnego dokumentu potwierdzającego zdobycie wiedzy w zakresie blockchaina. Certified Blockchain Expert, CBE, certyfikowany kurs oferowany przez Blockchain Council, który koncentruje się na dogłębnym zrozumieniu działania technologii blockchain, jej zastosowaniach oraz możliwościach biznesowych. Blockchain Specialization, Coursera, specjalizacja oferowana przez University at Buffalo i The State University of New York, obejmująca cztery kursy związane z technologią blockchain i kryptowalutami. Kurs kończy się certyfikacją. Trzecie konferencje i warsztaty. Warto również rozważyć uczestnictwo w konferencjach i warsztatach związanych z blockchainem. To doskonała okazja do poszerzenia wiedzy, nawiązania kontaktów oraz zdobycia informacji o najnowszych innowacjach. Blockchain Week, różne miasta, regularnie organizowane wydarzenia skupiające specjalistów z branży, inwestorów oraz entuzjastów blockchaina, którzy dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniami. Webinars i meetupy, wiele firm i społeczności blockchain organizuje bezpłatne webinary i spotkania online, na których omawiane są najnowsze trendy i rozwiązania technologiczne. Edukacja w dziedzinie blockchaina wymaga ciągłego poszukiwania aktualnych i rzetelnych źródeł wiedzy. Książki, artykuły i blogi stanowią solidną bazę teoretyczną, natomiast kursy i szkolenia, zarówno darmowe, jak i płatne, oferują możliwość zdobycia praktycznych umiejętności oraz certyfikacji. Aby nadążać za szybko rozwijającą się technologią, warto również brać udział w konferencjach oraz śledzić najnowsze publikacje na popularnych portalach tematycznych. Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości? Rozdział 6. Przewodnik po zasobach. Rozdział 6.1. Literatura i źródła wiedzy.